Dobry pomysł na atak. Poszedł do prostopadle zagranej piłki. Będzie groźnie. Jak? Jak udało się to zmarnować? Nie wierzę.
Może czuć ogromny zawód. To powinno było dać im dwie bramki przewagi, ale nic z tego, nie tym razem.
Nieźle rozprowadzają tę akcję. Peter Crouch. I jest gol, który chyba ostatecznie przesądza sprawę. Nie wiem, co by musieli zrobić, by teraz ten awans wymknął im się z rąk.
Kolejny raz imponująca determinacja. To się nazywa boiskowy charakter.
I przejmuje teraz piłkę. Lautaro. Nwaneri. Florian Wirtz. Christian Günter. Joshua Kimmich. Florian Wirtz. McAllister. Mamy przejęcie piłki. Świetny, ważny odbiór. Z tej akcji już nic nie będzie.
Il signor Tajana Alessandro è desiderato al box delle autorità. Ripeto, il signor Tajana Alessandro è atteso al box delle autorità.
Akcja nabiera rumieńców. Jednak zagrożenie skasowane. Obrona zaprezentowała dobrą organizację gry. Kane ciągnie po skrzydle, ma trochę miejsca. Doskonała postawa w obronie. Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji. Mocne, czyste wejście. Florian Wirtz. Oblak! Oblak, co za interwencja! Przecież piłka była już w bramce. Dogrywa z rzutu rożnego w pole karne. Doskonały strzał z główki, ale jeszcze lepsza interwencja.
Świetna reakcja i ratuje swój zespół.
No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Jest kilka rozwiązań do wyboru.
Uwaga, może odrobić część strat. No i po akcji mamy sygnalizację spalonego. Nwaneri. Szansa, Harry Kane. Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Wrzutka w pole karne. No, próba, ale pomińmy ją milczeniem. Główka nad poprzeczką.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają swoją grę i ostrzeliwują przeciwną bramkę. Stąd taki jednostronny wynik na tablicy.
Popatrzmy, bo może dojdzie kolejne trafienie. To może być groźne. Będzie kontra.
Jutro też jestem.
Kevin De Bruyne. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Florian Wirtz. Nwaneri. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Ma kilka wariantów podania piłki. Teraz Gervinho. Niesamowita okazja! Nie, nie tak szybko. Sędzia dopatruje się offside'u. Christian Ginter. McAllister. Uwaga, strzał z daleka. Świetna obrona! Przerzuca piłkę nad poprzeczką. Piłka na środek pola karnego. Aj, bardzo niecelna ta główka. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Gervinho. Świetna szansa, czy to wykorzysta? Świetnie zablokowany strzał.
C'è un cambio nelle file della formazione esce il campo con il numero due
No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Nie wrzucają, krótkie podanie.
entra con il numero ventitré Giroud.
Pewnie piąstkuje bramkarz. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Tre cambi decisi dal tecnico della squadra ospite.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Esce dal campo con il numero nove Lautaro Martinez, con il numero quindici Jorge Campos e con il numero sei Kevin De Bruyne.
Gejoro.
Entra in campo con il numero diciassette Capo, con il numero dieci Robert Lewandowski e con il numero diciotto Peter Crouch.
Gracze Rockets przechwytują piłkę. Obu drużynom bardzo trudno jest teraz opanować środek pola. Ale sztuczka, piękny kanał. Ale nic z tego nie będzie. Spalony. Florian Wirtz. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Harry Kane! Bramka! No, bardzo teraz podnosi temperaturę spotkania. Wciąż są na pozycji dającej awans, ale margines błędu mocno się skurczył.
To powinien być dla nich dzwonek alarmowy. Muszą dopilnować, by taka sytuacja się nie powtórzyła.
Gejoro. Niezły, przemyślany atak. Nieźle było to przymierzone, ale jednak odrobinę niecelnie.
Naprawdę niewiele zabrakło. Minimalnie źle ułożona stopa.
Doskonałe przejęcie. Czy będzie strzał? Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Teraz, czy dobrze to wykończy? I mamy bramkę Croucha! Robi to, co do niego należy.
Gol dei Rockets con il numero diciotto Peter Crouch.
Kopią od środka, jest trzy do jednego. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem.
Siemka.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Tato to? Tak, mamy bramkę! Strzelają niemal jednego gola po drugim. Tu jeszcze wiele może się zdarzyć.
Gol dei Rockets con il numero diciassette
Gramy dalej. Będzie się działo. Rockets zdobywają gola i do remisu brakuje im jednego trafienia.
Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Gol nie padł, ale mają rzut rożny.
Może zagram później, ale idę się ogarnąć.
Dobre dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową, mocne, mierzone, ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Crouch. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Wyborna teraz okazja! I korner. Stałe fragmenty gry to zawsze groźna broń.
Rashforda ci polecam.
Z pewnością postarają się podwyższyć rozmiary prowadzenia. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Nwaneri! Ależ tutaj kapitalny blok!
Zajebisty jest.
Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa!
Ha segnato
Już cztery do dwóch, gramy dalej.
con il numero ventidue, Peter Crouch.
Robert Lewandowski. Niebezpieczeństwo zażegnane, atak powstrzymany. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą.
osiemdziesiąt ma, ale gra się nim, jakby miał osiemdziesiąt dziewięć.
Robert Lewandowski.
Zaje fajnie się gra.
Giejoru. Udało się przejąć piłkę. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać.
Mam go na osiemdziesiąt jeden.
Świetny strzał z rzutu wolnego. To naprawdę było groźne.
Ewoluowałem go.
Bramkarz, jak widzimy, był w dużych opałach. Tym razem szybkie rozegranie. Świetnie się zachował we własnym polu karnym.
Zdecydowanie zasługują teraz na pochwałę.
Do końca podstawowego czasu gry. Już tylko kwadrans. Uwalnia się, co z tego będzie? Tak jest! Widać, że jest dzisiaj w formie. Piłka jej szuka. Właśnie zalicza drugie trafienie.
Con il numero diciassette.
No to jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać. Może to jeszcze nie koniec?
Świetny przechwyt. Tym sposobem przerywa akcję drużyny przeciwnej. To może być groźne. Będzie kontra? Szybko się skończyła ta kontra. Tracą piłkę. Bardzo dobrze teraz. Pewne wejście. Podanie górą za linię obrony. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację.
Wrzawa na stadionie niebywała. Nikt nie siedzi spokojnie. Kibice nie mogą doczekać się końca spotkania. Na razie prowadzą, ale kto wie, co jeszcze może się tu zdarzyć.
Ma dobre opcje do rozegrania. Walczą do końca o wyrównanie. Może... Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Dei Rockets con il numero diciassette
Co za mecz. cztery cztery i to nie koniec. Alisson Becker. Gejoro. Stratę zalicza Gejoro. Spójrzmy, to może być decydująca akcja. Niezła próba dorzucenia piłki na bliższy słupek.
Może Bellinghama sobie kupię.
I w taki sposób na pewno nie zagrozi bramce. Popsuta doskonała szansa.
W A F C dwadzieścia cztery nim pukałem.
Gejoro. Teraz może być groźnie. Uwaga, Crouch! I proszę, bramkarz był na miejscu.
Pamiętasz?
Sędzia postanawia dorzucić dwie minuty. I Kane! Jest piłka w siatce! Na tę chwilę zapewniają sobie awans.
Finezyjne strzały?
Co za radość!
To ogromnie ważne trafienie. Zresztą wystarczy popatrzeć na ich kibiców. Oni to wiedzą i świętują. Teraz widzimy tego gola jeszcze raz. Tomku, ważne trafienie, no i ten spokój w decydującym momencie. Chyba już nic im tu nie wydrze zwycięstwa.
Harry Kane.
I mamy koniec spotkania, proszę Państwa. A to oznacza dla tej ekipy jedno. Awans.
No, naprawdę dobra postawa i zasłużona.